Witam Was serdecznie ponownie, Wiktor z Filadelfii. Dzisiaj jest sobota, piękny dzień za oknem i tak sobie właśnie myślę, że nie będę tutaj siedział w domu, tylko wskoczę w samochodzik i pojadę sobie do Port Richmond. Port Richmond jest dzielnicą Filadelfii, która jest zamieszkiwana głównie przez Polaków. Tak więc zobaczycie sobie, jak to, jak to sobie Polacy żyją tutaj i jak sobie od już wielu, wielu lat żyli i jak tą całą dzielnicę sobie zorganizowali. Zobaczycie sklepiki różne polskie, a, a po, przy okazji ja sobie zrobię za, zapasy e, kabanosków, zapasy kiełbasek i wszelkich innych pyszności, które przy, pochodzą z Polski. A więc zobaczcie tylko tutaj za oknem, jaki piękny dzień dzisiaj mamy tutaj. Pięknie, słoneczko świeci, basenik jest. O, kratkę odsłonię. Zobaczcie, jaka piękna woda w baseniku. Piękne niebo niebieskie, żadnych chmur. Wygląda na to, że będzie piękny dzień. No, to zapraszam Was na przejażdżkę. Po drodze do Port Richmond udało nam się uchwycić piękne widoki Filadelfii z mostu.
Jesteśmy teraz w polskiej dzielnicy Port Richmond. E, zaraz Wam pokażę Allegheny Avenue. Tutaj na Allegheny Avenue e, jest pełno różnych e, polskich sklepików, polskie delikatesy. I wszyscy Polacy szturmują tutaj zazwyczaj w weekendy, żeby zrobić zapasy sobie kabanosów i innych wspaniałych rzeczy. A więc idziemy teraz do Allegheny Avenue i ja Wam pokażę wszystko po kolei, co i jak. Polska obecność w Port Richmond sięga końca dziewiętnastego i początku dwudziestego wieku, kiedy to rejony te pokryte były polami uprawnymi, farmami. Jednakże szybko kwitnąca populacja Polaków zamieniła ten rejon w zabudowane osiedle. Znajduje się tutaj wiele, wiele delikatesów, piekarnia, cukiernia, dla każdego coś miłego.
Moje ulubione miejsce do robienia zakupów to Polka Deli. Są też oczywiście kościółki. Polskie delikatesy. Po naszej krótkiej wizycie w Port Richmond uchwyciliśmy znowu wspaniałe widoczki na Filadelfię. Podczas moich zakupów w Polka Deli udało mi się zamienić parę słów z właścicielem tego sklepu. Zapytałem się go grzecznie, czy nie ma nic przeciwko temu, że odwiedzę go kiedyś z kamerą i poopowiada nam troszeczkę o tym, jak zaczynał w Port Richmond i może dowiemy się czegoś więcej. Proszę Państwa, na tym stadionie odbywają się mecze baseballowe. Jest to siedziba Phillies. Phillies to drużyna baseballowa Filadelfii. A tutaj Home of the Philadelphia Eagles, czyli drużyny futbolowej Filadelfii. A tutaj można iść oglądać basketball, czyli koszykówkę. Drużyna z Filadelfii nazywa się seventy-sixers.
I jeszcze troszkę widoczków z mostu. Tam w oddali widać Philadelphia International Airport, czyli lotnisko.
No i jesteśmy już w domu. A tak chciałem Wam tylko krótko pokazać e, właśnie, co między innymi kupiłem sobie w polskiej dzielnicy. E, poza wędlinami a kupiłem sobie następujące artykuły. Już tutaj pokazujemy. Mój ulubiony Apple Mint z Tymbarku. Wspaniały soczek, bardzo lubię, orzeźwiający, pyszny. Moja żonka uwielbia Inkę. To jest coś, co, w czym się zakochała, gdy byliśmy w Polsce. Pokazałem jej, co to jest i uwielbia to. I zawsze kupujemy dla niej i ona to sobie to pije w pracy. Tutaj kupiłem sałatkę królewską. Piękna sałatka, proszę Państwa. No i wszyscy znamy i kochamy delicję. Pyszna sprawa. Pyszna sprawa. Co my tutaj mamy? Tu wybór mojej żonki. Serek wiejski. Kupiła sobie. Coś, co ja bardzo lubię i do czego bardzo tęsknię, to jest twarożek. Twarożek, proszę Państwa. Bardzo lubię. Trochę więcej delicji. No i takie konserwy, no. Niestety te akurat nie są produkcji polskiej chyba. Um, zaraz zobaczymy. Nie, to są niemieckie jakieś, zdaje się. No niemieckie, no, ale nie widziałem tam polskich żadnych. Um, to jest śledzik w sosie pomidorowym. Bardzo dobra rzecz. No i też kupiłem sobie taki chlebek. Chlebek niby polski. Chleb, tak jak widzicie, chleb zytni. Proszę Państwa, no preservative, no bla bla bla. Uh, baked by Sirena Bakery z New Yorku, z Nowego Jorku, proszę Państwa. Tak to wygląda. No i jeszcze mam w mojej, w mojej lodóweczce, tam są różnego rodzaju wędlinki, kabanoski i tak dalej, i tak dalej. I będę sobie to jadł i będę e, częstował moich gości, jak przyjdą mnie odwiedzić. No, to by było na tyle. Mówi do Was Wiktor z Filadelfii. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!